Ostatni odcinek Stalex Ligi po godzinach w dwa tysiące dwunastym roku. Adam Nowakowski. Dzisiaj bez Maćka Grodzkiego, Maciek nieobecny. No ale ze mną są zawodnicy Biedronki Grudziądz zmęczeni. No i chyba nie do końca zadowoleni po meczu z Hydrokompletem, ale o tym opowiemy za, za chwilę. Marcin Gutman, Tomek Kazimierczak, witam was panowie. E, Marcin, przede wszystkim, no jak ty ocenisz ten mecz?
Myślę, że, myślę, że mecz stał na bardzo wysokim poziomie. Bardzo szybki mecz, jak, jak na drugą ligę. Spotkały się dwa wyrównane zespoły, które grały o fotel lidera. Także co tutaj dodać? Szkoda straconych trzech punktów i trzeba grać dalej.
E, tam jedna fajna bramka taka w osłabieniu. Potrafiliście, że potraficie też strzelić w osłabieniu.
Tak, potrafimy też strzelać w osłabieniu. Głównym atrybutem jest charakter zawodników, którzy potrafią powalczyć do samego końca. Co też więcej można powiedzieć? No, szkoda tych trzech punktów. Moim zdaniem dobry by był remis, podział punktów. Każda drużyna by zasłużyła na swoje.
Skąd się wziął pomysł startu w Stalex Lidze?
Myślę, że mamy na tyle dobrych zawodników i taką szeroką kadrę, że nie zaszkodziło spróbować swoich sił. Yy, także grać dalej, jest fajnie, zabawa się kręci, grać o jak najwyższe cele. I tutaj główna zasługa, myślę, kierownika drużyny Biedronki, który po namowach części zawodników uległ nam i się zgodził, żeśmy tutaj zagrali.
Graliście, Tomek, w grupie śmierci, możemy tak to nazwać, no i takim rzutem na taśmę awansowaliście w ogóle do tej drugiej ligi.
No tak, byliśmy akurat w grupie śmierci, to się zgadza. Drużyny postawiły wysoki poziom. Myśmy się tego troszeczkę też nie spodziewali. No ale cóż, trzeba było walczyć. Udało nam się przejść dzięki ostatniemu meczu, wygraliśmy bramkami. Fajnie, że tak się stało. Gramy w drugiej lidze, nie w trzeciej. Na pewno będziemy walczyć do końca.
To, co Państwo słyszą w tle, to pojedynek Czarni Liano z L B. W tym momencie, jak widzę dobrze na tablicy wyników, Czarni Liano prowadzą jeden do zera. Ale jeszcze wróćmy do tego spotkania. Wy nie macie tak naprawdę indywidualności, bo naprawdę drużyna Hydrokompletu opiera się na dwóch zawodnikach. To jest Stankiewicz, to jest Olszewski, to widać w każdej klasyfikacji strzelców, asyst kanadyjskiej zdecydowanie na pierwszym miejscu po tym meczu Olszewski, Stankiewicz. Was próżno szukać w tych klasyfikacjach tak naprawdę.
Myślę, że mamy, tak jak mówisz, wyrównany zespół, każdy dokłada tą swoją cegiełkę, daje z siebie sto procent swoich możliwości, jeden za drugiego wchodzi, nie ma problemu, także jest super.
Wy trenujecie gdzieś w ogóle w Grudziądzu, czy spotykacie się na hali e, pograć?
Spotykamy się na hali, gramy razem już parę lat dobrych. Część zawodników odeszło, część przyszło. Drużynę też trzeba odmłodzić, wiadomo, bo już gramy kilka lat. Część zawodników bardzo młodych, którzy się ogrywają, grają, zgrywamy się pomału. Myślę, że to z przyszłością na kolejne lata będzie.
Jesteście tak naprawdę drużyną zakładową, no ale to, co już mogliście zauważyć tutaj w tej lidze, że te drużyny, które chcą tutaj się bić o najwyższe cele, one tak naprawdę płacą zawodnikom, aby tutaj e, się pojawili Tomek Rogusz, Natalia Sieradzka, e, Przemek Kanik, Radek Kanik. E, ciężko jest tak naprawdę z nimi rywalizować. No wy rywalizowaliście z drużynami z Bydgoszczy. Wiecie, jak to jest.
Tak, dokładnie. Tak jak tutaj wspomniałeś, drużyna między innymi z Rafmixu. Są zawodnicy, którzy mają płacone za przyjazdy, podejrzewam, mają płacone za, za mecze, za zdobywanie bramek, czy tak jak wczoraj Świetlik, który złapał zerko, trzecie zerko, myślę, że na pewno też dostał jakąś, jakiś prezent na, no, na nowy rok od sponsora.
Trzecie już w tym sezonie.
My,
No tam było, wiem, że Sylwester był na dole w Kręgielni, zorganizował Rafmix wczoraj. <laughs>
my gramy tutaj dla siebie, dla własnej przyjemności. Niektórzy na pewno chcą się, chcą się pokazać z jak najlepszej strony. No cóż,
To na co tak naprawdę stać was w tej lidze?
myślę, że o sprawienie miłej niespodzianki nam, jak i kibicom, jako Beniaminek pierwszy rok. Myślę, że byśmy chcieli zagrać w ćwierćfinale, a później, tak jak już powiedziałem niedawno w wywiadzie, zobaczymy, co będzie dalej.
No w tym momencie jesteście już blisko już tej rundy barażowej. Możemy powiedzieć, że hydrokomplet. Gdybyście wy wygrali, to byście już byli pewni e, tej rundy barażowej. E, no i kto by się spodziewał? Ja jednej rzeczy nie przypuszczałem przed tym sezonem, że będziecie jedną z najlepszych drużyn grudziądzkich. E, tutaj naprawdę e, wielu organizatorów, organizatorów, obserwatorów jest e, zaskoczonych plus e, Biedronką. Jesteście lepsi od W S D twojej szkoły, która była rozstawiona.
Tak. Tak, tak, to się zgadza. Niektórzy organizatorzy właśnie byli zaskoczeni grą w ogóle po pierwszych meczach, że żeśmy potrafili postawić jakiś poziom, że nie było tak łatwo z nami, żeśmy nie odpuszczali. Mam nadzieję, że tak będzie do końca i że zagramy w tym ćwierćfinale.
W tym momencie, jeżeli mielibyście grać w spotkaniach barażowych, no to chyba byście mieli łatwo, bo rywalizowalibyście z Grestą. Chociaż tam nie będzie już łatwych spotkań.
Zgadza się, w, pier- w pierwszej lidze nie ma już y, słabych drużyn, tam jest wyrównany poziom. Trzy drużyny, które naprawdę są mocne, Rode, Brokersi, to myślę jest teraz niespodzianka na topie, mają swój moment, no i Rafmix, który zajmuje pie- pierwsze miejsce. Myślę, że w tej drugiej czwórce moje zdanie nie chciałbym zagrać ze Skodą, bo to jest chyba naprawdę najmocniejsza drużyna z tej drugiej czwórki jak na razie.
No Skoda jak na razie rozczarowuje nas tutaj wszystkich. Trzy spotkania, trzy porażki, no i dzisiaj, no wczoraj ta porażka, nie wiem, czy mieliście okazję obserwować mecz.
E, no naprawdę bardzo dobre spotkanie z Rodę, Eurogolem D D Bydgoszcz i e, jakieś przypadkowe błędy, dwie bramki strzelone przez drużynę Rodę, e, no i e, porażka. No ale dobrze, wróćmy jeszcze na chwilę do e, Biedronki. Ogląda, e, oglądacie pierwsze, pierwszą ligę, na, nie, z niektórymi drużynami nawet graliście. Jakie ma, jak, czy macie jakiś typek w ogóle na tą ligę? Kto by mógł zagrać tutaj w finale?
W tej chwili moim zdaniem akurat, na tyle co mogę powiedzieć, to wszystko się może zdarzyć. Na przykładzie Skody, Skoda też bardzo ładne mecze wygrywała. Wszystko, nagle coś się zepsuło, przegrywają, tak? No, a on, <laughs> nie wiem, powiem to tak, no,
No graliście z drużynami z Bydgoszczy, no. Co sądzicie o, tych, o ich poziomie?
no na pewno tam będzie walka, na pewno drużyny z Bydgoszczy będą się liczyć do pretendent, będą pretendentami do pierwszego miejsca, no to różnie może być.
Ciekawe, jakie będzie losowanie, bo zawsze e, faworycie spotykali się wcześniej. E, to tutaj od dwóch lat już, kiedy transmitujemy e, Stalex Ligę, to mogę wam powiedzieć, że e, dwa lata temu wielkim faworytem były drużyny Helveti Chełmno i Rafmix. Wszyscy im wrócili, że spotkali się, spotkali się w finale, spotkali się w półfinale. Rok temu znowu Chełmno spotkało się z Rafmixem w półfinale. E, takie miało losowanie Tomek Keller. E, no ale wróćmy do was. A no tak po cichu gala finałowa. Rok temu była taka sensacja, Wojownik Wapcz z drugiej ligi wszedł do finału, wielkiego finału, pokonując w półfinale Trader Hawk, obecny F X Broker. Może tak po cichu?
Po cichu każdy pewnie myśli, żeby zagrać w tej gali finałowej, chociaż było trzecie miejsce, nie mówiąc o, o finale. Zobaczymy. Piłka jest grą błędów, są yy, dwie bramki. Każdy może zdobyć bramkę i przechylić yy, korzyść meczu na, na swoją yy, korzyść.
Dzisiaj chciałem jeszcze to dodać. Mieliśmy pierwsze czerwone kartki. Nie wiem, czy to słyszeliście, co się działo tutaj dzisiaj rano. Pojedynek Schumacher, P K King, Sojdal, Gruczno. Pan Jerzy Sobotka podyktował trzy obligatoryjne czerwone kartki za bójkę na boisku. Pierwsza taka niemiła sytuacja w tym roku. No cóż, tak na zakończenie jeszcze, no, czego życzyć Biedronce w tych ostatnich kolejkach drugiej ligi w całym dwa tysiące dwunastym roku. dwa tysiące trzynastym oczywiście.
Myślę, że żeby nas, wszyscy, nas, nas wszystkich, jak i wszystkie drużyny omijały te nieszczęsne kontuzje.
Ten rok tak szybko zleciał, że...
Mam na myśli u nas Daniela Glińskiego, który ciągnął ten zespół, a jak wiemy, tydzień temu uległ poważnej kontuzji, która wyklucza go na sześć tygodni czasu. I cóż, wszystkim życzymy szczęśliwego nowego roku i dużo, dużo emocji.
No cóż panowie, bez kontuzji życzymy całej drużynie Biedronki. Tak samo oczywiście Najlepsze życzenia dla Daniela Gmińskiego, a także przypominamy o, o nieobecnym Marcinie Zużydło, M V P sprzed dwóch lat, także pęknięta kość strzałkowa, na, pęknięta kość śródstopia, no ale wiemy już, że pod koniec stycznia Marcin wróci do gry. No cóż, w imieniu zarządu Ligi, w imieniu zarządu Hali Widowiskowo-Sportowej Świecie i telewizji internetowej Sport T V również życzę Państwu szczęśliwego nowego roku. No i spotykamy się już za tydzień. Kolejne dwa dni wielkich, wielkich piłkarskich emocji na hali widowiskowo-sportowej Świecie. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.